Promocja! No, dzisiaj co? Deszcz leje od rana, to co można zrobić? Sprawdzić promocję, a co innego. No. Tak zwana żądza promocji w Polsce. To jest bardzo, bardzo... Pieczarki kilogram Dino pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No, no i o to chodzi. No idziesz do Dino i masz pieczareczki, robisz sobie zapiekaneczkę do sałateczki, do zupy grzybowej, no różne takie rzeczy, nie? I do tego piwo w Dino też za złotóweczkę. Piwo za złotóweczkę? Kruca, fuch, to chyba bezalkoholowe. Nie, pięć osiem. Consta Blanc, to elegancko. Telewizor siedemdziesiąt cali, trzydzieści w Media Expert. trzy tysiące dwieście czterdzieści dziewięć. A to ten high... Nie, to Philipsa. Dlaczego on taki tani? Media Expert. Niskie ceny. Dobra, lec-, lecimy dalej. Trimmer. A, to jak jesteś diamentowym parzem, to wiesz. Gotowa gładź polimerowa. O, to na budowę to dobre. Gra planszowa, no to tam. Słuchawki bezprzewodowe Huawei. Czarne za stówę. Ale ten kabel zawsze mnie wkurzał, zawsze wolałem takie bez kabla całkowicie. Jak bezprzewodowe, to bez kabla. Jak Bacy, czy jak tam Airbudsy, no wiesz o co chodzi. Praleczka Electroluxa, sześć kilogramów, to malutka. Ale za tysiaka, no to spoczko. Tysiąc obrotów, to taka mini, mini, no. Znaczy do, no, do, do, do kawalerki, dobra, no. Nie. To jakieś Winiuro, grill dwa tysiące watów, to za prąd zapłacisz więcej niż ten grill. Death Stranding na Playa, tanie, to niewiele tanie. Słuchaweczki Philipsa na Amazonie, trzydzieści trzy procent, buciszki, Wiedźmin. Bardzo dobre słuchawki Sony w dobrej cenie. Stan jak nowe, to co, używane? A to nie. Używane po, po francuzu to nie. Pampersy, o. Jak dupa osrana, no to pampersa jest, jest potrzebna. No tak. Whisky. To po tych pampersach, nie? Jak się nawdychałeś. Obudowa Fraktal za trzy stóweczki. Dużo wody jest, widzę. <clears throat> Tak na, na jesień sprzedają na promocji wódę, żebyś, żebyś nie był taki smutny, nie? L P G za dwa złote. Co, coś mi, coś mi tutaj nie, nie pasuje. No ale no dobra. Jakaś chyba krótka promocja. Klimatyzator domowy. No to teraz będzie promocja na klimę, bo robi się chłodno, to nikt tak naprawdę nie, nie potrzebuje. Teraz jest najlepszy okres, żeby właśnie kupować, jak i w zimie, klimę, bo są najtańsze.
Głośniki L K. O kurde, drogie dalej, dalej, dalej to. siedemset osiemdziesiąt złotych za parę. Nie, nie słyszałem nigdy, jak grają, więc nie wiem. Zestaw Tefala. Pytanie. Czy to są garczki, które są pokryte jakimś... Yy... Tak, to takich nie chcę. Z stali nierdzewnej są najlepsze i z tego. I jak to się nazywa? I, i żeliwne, i kamienne. Bez żadnych powłok. Te powłoki to, to szkodliwe. Yy, czajnik ceramiczny. O. To jest elektryczny? Wygląda jak zwykły. Hmm. Perfumoros. O kurde, goła baba, to lecimy dalej, żeby mnie nie zbanowali. Yy, obudowa Mid Tower. Za cztery stóweczki. Za trzy stóweczki. Za cztery była. Klucz dynamometryczny. O! I to jest coś porządnego. Co ja bym łyknął. Gdzie, gdzie to jest? Na Amazonie. Szakle, ble, czekaj. Ale tymczasowo widzisz brak towaru i on jest od dwudziestu do stu. To raczej do roweru ci się nie przyda. Do roweru to raczej od dwóch do tam do dwudziestu pięciu, nie? To jest taki bardziej do jakichś grubszych rzeczy. No ale za stóweczkę to była git promocja, już nie ma. Szkoda. Widzisz, jakie można wycharaputać? Nie no, za sto sześćdziesiąt siedem. On nigdy nie kosztował pięćset złotych, ale to... No to taniej trochę, no. No to w sumie szału nie ma. No dobra. Lecimy dalej. Granie na czekanie, dysk twardy, ale to... A, pięć terabajtów, to dużo. Za pięćset złotych. Ale to jest zwykły dysk, nie? To, to nie jest S S D. Bo tak. Nie, to W D Black. O cholera wie. Dysk twardy, no to nie, no to jest zwykły dysk. No, wolne. Zasilacz. osiemset pięćdziesiąt. Fajne słuchawki Sony za, za tysiaka w Euro R T V możesz sobie kupić. To są takie bezprzewodowe całkowicie, tylko one są duże strasznie. I tak odstają w, w uszach, dlatego nigdy ich nie chciałem. Wolę takie, co nie odstają, na przykład Budsy Live. Kupon dziesięć złotych za zakupy za minimum pięćdziesiąt złotych w MediaMarku. A to jak do, do klubu chyba, tak? Zerknij na swój klub MediaMarkt. Pojawi się kupon ważny do końca miesiąca. Ra-, rabat dziesięć złotych przy zakupie za minimum pięćdziesiąt złotych. No. Do, do dzisiaj jest ten kodzik. Dychę dostaniesz. No to tam dyszka na, na flaszeczkę. Spirytus na promocji. Kruża, fuk, lecę do Carrefoura i, i, i dzisiaj otwarty. Dzisiaj jest nie, niedziela handlowa. Daj, dajcie znać, bo nie wiem, chyba tak. No to spirytusik potrzebny, dwadzieścia procent taniej, to elegancko. Profesjonalnie. Barbecue rol-, roleski. Ale te stare sosy to ja wiem. Jeszcze raz zatrułem. Nie, nie mówię, że ten jest stary, nie? Ale jednak wolę, wiesz. Tej obudowy już nie ma. Zasilacz siedemdziesiąt pięć watów. Dobra cena. Co my tu jeszcze mamy?
O! Piękny L G sto hercowy za trzy koła, pięćdziesiąt pięć cali. No ja wiem. Czyżbym, czyżbym dawał trzy koła? No to jest wysoki model, nie? Wrócimy do, do niego za chwilę, bo i tak będziemy musieli tam wejść. Obudowa Fraktal, hulajnoga Fiat, no ale to w ogóle nie jedzie, panie. Daj, daj pan, daj pan spokój. Odkurzacz w Leroyu cztery procent taniej. Mm. Jakby Karcher nie, jakby nie można, jakby nie trzeba było tych worków. No nie wiem, czy trzeba te worki w, ty, w tych Karcherach, czy, czy nie? Żeby to dobrze kurz prze, przewaliło. Hmm. To jednak kupować worki to jest. Hmm. Z tymi workami to jest. A w sumie. Banany. Karta graficzna. <laughs> A to, to Radeona. O, za cztery dychy była sto dwadzieścia osiem. Mam tych kart du-, dużo. Jedna się tylko zepsuła. Muszę ją zgłosić do reklama, znaczy do naprawy, nie? Bo to była wieczysta gwarancja, więc trzeba ją zgłosić. Nie, nie wiem, co się stało. No, po prostu. Za wolny za zapis. Go, GoPro i Osmo mi mówi, że jest za wolny za, za zapis. Nie, nie, nie. Nie. No dziwne. Łuk był. Jakbyś chciał łabędzia ustrzelić. Buty wspinaczkowe, to jak się wspinasz po szczeblach kariery. Yy, co my tu jeszcze mamy? Kaski hulajnoga w X-komie, jakbyś chciał. Buty, to już nie ma nic ciekawego chyba. Od Logitecha było coś. Nie, to, to wygląda jak Logitech, ale to nie jest Logitech. Orange na kartę, powrót do szkoły, pięć giga dostajesz. Padzik za dwie stóweczki. Troszkę taniej, czyli. No to takie wylajtowane te wszystkie promocje. Myszkę już kupiłem, to będzie pokaz w następnym odcinku. Wibrator, no i tyle. Nie? Wróćmy do tego. Do tego telewizora, co był na promocji. Gdzie on był? Telewizoren fantastysz. Gdzie to było? Tak daleko było. Tu, tu, o tutaj, tutaj. Idźmy do promocji. A to nie, to był MediaMarkt, nie Media Expert. Za trzy tysiące jest jeszcze moc dużo różnych promocji tu, tutaj związanych z nim. Może, tylko to one się na pewno nie łączą, tylko możesz któryś wybrać. Hmm. Czy ja wiem? Ja bym, nie wiem, czy bym nie dodał tysiaka i kupił OLEDa, nie? Ten też jest zawalisty, ale jednak O L E D to O L E D, nie? Rozumiesz. A propos, ile O L E D dzisiaj?
Nie. Telewizory, czekaj, czekaj. No. osiem stówek byś dodał i masz OLEDa, tylko że nie stuhercowego. A, właśnie. I to jest to. O, czego mam takie słabe opinie? Co to się stało? Kto to tam napisał? A, to ten, co tam narobił takiego, to to jakieś konkurencja. Za trzy i pół jest niższy model, ale z tych promocji teraz nawaliło. Za pięć tysięcy masz C jeden. No. Elegancko. Jest jakieś promocje. pięć i pół A jeden. sześćdziesiąt pięć cali. tysiąc złotych taniej. Tu są jeszcze jakieś promocje, to można coś doharaputać. Za dwa i pół masz Nanocela siódemkę, też bardzo fajny telewizor. No za dwa i pół to już jest spoko. No to wiesz, to już jest dobra cena. sześćdziesiąt herców, nie? Ale to wiadomo, G, G1 nic nie, nie, nie tanieje, trzyma cenę. Eee, przynajmniej tutaj na tym, nie wiem, czy tam w tych ofertach tutaj mo-, można coś zmienić, może jakieś kody rabatowe są, czy coś. Piątka, piątka też trzyma cenę, nic się nie zmienia. A Media Expert? Media Expert są to czasami mocniejsze promocje, tak samo w Neonecie. Eee, telewizory. L G. OLEDy. Here we go. trzy, trzy siedemset, pięć i pół za jedynkę. Mówiłem, że są jakieś promocje. siedem dziewięć dziewięć za C jeden. Mm. B jeden, C jeden, czterdzieści osiem, to malutki. G X to ten ze-, zeszłoroczny model. Za sześć koła. Za sześć koła, pięćdziesiąt, a to jest pięćdziesiąt pięć. E. Myślałem, że sześćdziesiąt pięć. Dobra. C jeden, piątkę. No mniej więcej ceny będą podobne do, do tych jak w innych sklepach, bo oni, wiesz, muszą mieć podobne. Albo blisko. No to dużo dalej. Kiedyś były niższe ceny, nie? Było tak. A jedyneczka, C jedyneczka. O, a to jakiś... Co to za model? E dziewięć. Nie wiem, co to za model. Pierwszy widzę. Nie kojarzę.
G jeden dychę. Nic nie, nic nie tanieje, popatrz, nic, nic. Taki dobry telewizor, nic, po prostu nie tanieje i tyle, no. B X-ik, ale to już są, wiesz, z wystawy to już raczej bym nie proponował. No i co? Zobaczymy sobie jeszcze na główną stronę. Garmin. Garmin się sprzedaje. To jest jakaś sportowa kamera Garmina? A nie, wideorejestrator. To raczej do samochodu. Jak se jedziesz i wiesz. Nie wiem, co, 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 co mi tak miga wszystko. Ale tysiąc złotych? Drogi dashcam. Bałbym się, że, że mi szybę wy, wybiją w samochodzie, żeby mi tego, tego dashcama szmyrnąć, wiesz o co chodzi. Gdzieś, gdzieś na parkingu. No. I takie rzeczy się zdarzały. Roboty koszące. E, no na stronie głównej. Nie ma nic. Wyprzedaż ostatnie sztuki. Co to mają? Telewizory. Zestawy kina domowego. O! Za trzy tysiące sto, no to taki fajnie będzie grało, no. Szału nie będzie jakiegoś takiego, jakbyś poszedł do kina w Lublinie. No ale dużo lepiej niż takie zestawy mini. Takie to są, wiesz, małe takie. Taki, dużo lepiej niż soundbar za trzy, za trzy tysiące. To jest gwarantowane. No. A jest tu subwoofer? Nie ma, kurde, bez subwoofera to trochę nie wiadomo jak, jak te głośniki, jaki bas mają. Ale wyglądają na... Ja, ja, jakie to firmy są głoś, głośniki? I to Yamaha jest. E, to nie wiem, to można spać spokojnie. Myślałem, że jakieś kanta, jakieś, wiesz, no name, co to, to grają jak w pudle. Nie? Bo też miałem, miałem takie duże Crafta chyba głośniki, daj spokój, jak to grało. To, to dudniło, to, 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 to w ogóle, to nie, nie, to dźwięk był taki, no słabo, do muzyki się nie dawały, do filmu spoko, ale do muzyki. I też tak w filmie to słabiutko. Jednak barwa dźwięku musi być, a nie tak, że, że, że włożysz głośnik do, do pudła, do kolumny, oj. Oj, za, załatwione. No nie, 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 nie. No, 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 no musi to, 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 to musi być dobrze ustawione. E, ładowarka Samsunga, dual charger. O, za dziewiętnaście złotych. A można z tego... Nie, nie można z tego zrobić y, tripada, szkoda.
To byłoby dobre. Lodóweczki. Jakbyś chciał lodóweczkę, to na promocji. Praleczka na promocji. Co taka dziwna ta praleczka? Heitzpon Eiston jakaś. No nie, jakaś dziw, dziwna nazwa. Hmm. Może dla mnie dziwna, bo nigdy nie, nie słyszałem. No okej, są jakieś nowe roboty Electroluxa, które jeżdżą i czyszczą za ciebie. Polecam blender. Ty, dobra, dobra cena. Tylko polecam, wiecie który? Ten ze szklanym. Nie z, nie z plastikowym e, kielichem, tylko ze szklanym. Plastik to plastik, wiesz. Porysuje się tego. Szklany kielich. No tylko, że szklany jest ciężki, a plastikowy jest lekki. No to, to jest ta róż, różnica, nie? Ale ja bym brał ze szklanym. To to nie. Czujnik gazu, o, to też bardzo ważne, nie? Czujnik gazu musisz mieć, bo wiesz, jak wypierdzieli, to to chałupa pójdzie z dymem. O i depilator na, na tego. No i dobre. Dobra promocja. Zerkniemy w Neoneta. Czekaj. Co tu w Neonecie słychać? Na pierwszej stronie, bo nie, nie, nie będziemy się zagłębiać, bo to nie chcę, żeby to wideo trwało zbyt długo, nie? No to nie zawiera. No. Parę laptopów i tam takie różne. Okazje dnia. Drugi za dwadzieścia. Premiera Galaxy dwa. A, tego no. Yy, gdzie to była ta taka lepsza promocja? Cześć, cześć, cześć. To jest me mega rabat. Aha, to jest jak kupisz za taką kwotę, to dostaniesz rabat w takiej wysokości. To dobrze, od trzydziestu tysięcy siedem tysięcy? Wow. To nieźle. Dobra, w Moralesie jest coś ciekawego. Jakieś komputerowe sprawy. Na pierwszy rzut oka. Zegareczek już prawie wyprzedany. Została ostatnia sztuka. Jak kręcę to wideo, to pewnie już go nie ma. Znaczy jak ogląd... <clears throat> O Jezu, za, zasuszyłem się. Jak oglądniesz, to pewnie już, już go nie ma. <coughs> Co mi tak poleciało? O! Ten jest droższy, no. Ale to jest porządny ble blender. Ja, ja, a ja aż tyle zapłaciłem za ten blender? Chyba nie. Ty, faktycznie, ja musiałem za, za niego zapłacić aż tyle. Ale to jest, widzisz, szklany, nie, nie plastikowy. No to nie jest taki blender, który ci skruszy mm, jakieś mega twarde rzeczy. Nie, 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 nie. To, to musisz zapomnieć. Jak chcesz mieć taki, który naprawdę kruszy ci, nie, w, wrzu- wrzucisz smartfona i zrobi z niego pro, proszek, no to ble, Blendtec Blender za dwa tysiące, a nie za czterysta osiemdziesiąt pięć. No to w ten czas tak, nie? Także mniej to na rozwadze, że, że, że to, wiesz, jest przedział cenowy. Jak chcesz taki, co kruszy kamie, kamieniulce, to tak jak mówiłem wcześniej, tysiąc pięćset dwa musisz dać, a nawet więcej.
Dobra. Ale ten do takich normalnych rzeczy, ja placuszki se robię na nim elegancko, soczki, marcheweczki, no to ja ci polecam. Zajebisty jest. Łatwo się go czyści, bo odkręcasz dno, nie ma żadnych uszczelek, pierdółek, śrubek, nic się nie zepsuje, jest bardzo szczelny, odkręcasz, za, za, zakręcasz, łatwo myjesz i już. Chodzi o to łatwość mycia, żeby nie wkła-, wkładać łapy do środka, bo się przetniesz. Już się w, w innym się przet-, przeciąłem nie raz. To bez sensu, nie? Poprzecinasz palce, a później no. No nie, no jak. O, dużo jest takich, widzę, do sterowania, jak jesteś lotnikiem. Jest coś jeszcze? Promocja na Corsaira. Słuchawki się sprawdzają do, do streamingu, no. O, dzwony grają. Czyli dwunasta. Dobra. Zobaczmy, panie kolego. Yy, bo w Moralesie byliśmy. W X-Kumie. X C O M. Blue Yeti na promocji. To jest ten nowy? Nie, to jest ten stary. No. Te, ci też mieli zegareczek, ale się już wyprzedał. Hmm, karty graficzne na, na promocji. Do tego się nie spodziewałem. He. Gdzie Ethereum idzie w górę? trzy zero sześć zero, a to sześć zero zwykły, bez T I. Eee, w tej cenie. Słabizna. Dobra. Za dwadzieścia dni będzie ro-, rocznica zamówienia R T X-a. <laughs> Ju, już szykuję jakiś tort, panie kolego. Musi być. Napisałem do X COMu, który jestem w, ko-, w kolejce parę dni temu, na razie bez odpowiedzi. Szacleblę, jak to mówią. Jest, jest coś na promocji tutaj. Windows na promocji. To może dobry mo-, moment, żeby kupić taniego Windowsa, dziesiąteczkę, Home i zrobić darmowego upgrade'a do jedenastki. Podejrzewam, że jed-, jedenastka będzie droższa. Mogę się mylić. Ja się już przyzwyczaiłem do jedenastki, także spoko, no. Też myślę, że dziesiątka jest dalej bardziej intuicyjna niż jedenastka. No. No to jest jeszcze developer mode, czyli nie, nie ma wszystkich funkcji, ale dziesiątka bardziej. Tak wszystko ciach, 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 a tu w jedenastce trzeba się zastanawiać, a gdzie to jest, a gdzie to jest. No raczej jak masz do pracy, to raczej bym został jeszcze przy dziesiątce, bo to chcesz coś szybko załatwić i co będziesz szukał, nie masz czasu na, na to. Chcesz to raz, dwa, trzy, nie?
Jakieś takie przejście bardziej powolne. Widzę, że same laptopy i peny. Plecaki. Czy ja, i czy ja tak po prostu wszedłem? To ja tak wszedłem. A. Myszki. Jest ta myszka, którą ja kupiłem ostatnio? Nie ma. No to nie ma. Dobra, to tyle na dzisiaj, moi kochani. Historia jak najbardziej prawdziwa. Dużo... O, walnę w mikrofon. Dużo na promocji jest rzeczy ciekawych i interesujących. Można coś wycharaputać, tak zwanego big promo. Mm. No i tyle, nie? Czekam dalej na R T X. Historia. Nowa marka mikrofonów. O!
Ta oto marka mikrofonów,
Dobra, bo mnie strajknie. Ja myślę, że nie jest lepszy niż Rode, nie?
czyli
Jak myślisz? dwieście pięćdziesiąt złotych. U S B jedna sztuka, U S B C jedna sztuka właśnie. Ma U S B C, a, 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 a ro, ro, nie wiem, czego Rode nie mają U S B C. To jest dla mnie niepojęte. Panie kolego. Czego oni cenią? Może U S B C jest droższe w, pro, w produkcji, pewnie te. Ma taki pop filter. I co ma jeszcze? Co ma takie dziwne złącze? Tutaj nie ma, nie ma na śrubę? A, to ja wolę na śrubę, panie. Bo se do przykręcę. Aha, to do takiego kabla jak do drukarek. No to nie. To ja wolę sobie przykręcić Rode'a do, do standa i, i już. Raz, dwa, trzy. A, to nie każdy ma standa, bo na niektórym stoi na e, biurku, ale z biurka zbiera każdy takie, o, słyszysz to? Jak uderzysz w, biur, w biurko, to ty to wszystko słyszysz, więc raczej wolę mieć na standzie zawieszonym, na takim a, a, amortyzacji. No dobra, to nie każdego to interesuje. Pozdrawiam, polecam, na razie.